Nice. Też się kładę spać od razu.
A to razem ze mną?
No, ja lubię. Jak się to przepala.
Jezu, on zaatakował nasz ten. Nasz statek zaatakował ten ptaszek.
Tak.
Dobra, idziemy, nie? Czy nie?
Tak, tylko włócznie sobie robiłem.
A w sumie mi to by się przydało.
Masz dwie sztabki w którejś z małych skrzynek. To sobie zrób. Lepszą. Tam resztę znajdzie gdzieś po skrzynkach. Najwyżej my zbierzemy. No w sumie jeszcze jednego nam będzie brakować do żelaza. Do drugiego silnika. Tej aż to otwieram żelazo.
Śrubę, dobra. O nie! Śruby nie miałem jeszcze i zrobiłem ze sztabki, zrobiłem. Kurde!
Boże. Co za...
Za noob.
Co za...
Co?
Początkujący gracz.
Śruby były, ja nie mogę.
Masz. No są śruby, wszystko jest.
No tak, ale nie mam sztabki teraz już.
Tu jest w tym samym pojemniku sztab jeszcze. Co za noob, no.
No ja jestem noobem, no i co? Dobra, mam. Dziękuję. Idziemy?
Tak już. Idziemy. A, się napić coś musiał. Już wody nie ma. A jak gdzie jest drewno? Tyle drewna było.
Nie wiem.
A, nie wiem.
Nie wiem, o co ci chodzi, jak było dużo drewna? Kiedy?
Było dużo drewna. Przy skrzynce leżało.
Ja wziąłem z 8 czy 10 sztuk wziąłem tylko.
Tak, jasne.
No tak. Możesz mi nie wierzyć, ale tak było. Musisz mi uwierzyć. Znaczy ja mam przy sobie, ja przy sobie w tym momencie mam około 10 jeszcze, więc 10 zużyłem.
Tak, jasne.
Ile tam mogło być? Z 20 mogło być?
Ale ja mówię, pewnie budowałeś to z tego drewna u góry, bo coś grzebałeś, rozwalałeś.
Co ja robiłem? Nic nie robiłem.
No, no.
Ty mylisz chyba pojęcie.
A, jasne.
<sighs> No co ty?
Ty już jesteś na tej wyspie?
No. Dzika zabiłem jednego.
Co to za wyspa?
No właśnie nie wiem.
Gdzieś musi coś być, co nas tu skierowało, coś będzie.
Musi być.
Nie pomogę sobie przypomnieć, co. Cip, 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 rybki wybuchające. Cip, cip. Coś, coś. Dobra, później was poszukam. Nie rzucaj we mnie, chamie. Byłeś w tym domku, co tam jest?
Nie, nie byłem jeszcze nigdzie.
Jest jakiś domek?
Na razie jestem na samym szczycie i z ptakiem się biję.
A, to jest sklep.
No, ptaszku, gdzie ty jesteś teraz? Chodź tutaj do mnie.
Nie, tu nie ma.
Lama jest. A, tylko że ja w to nie złapię tego. Znaczy nie lama, tylko baran, koza, osioł. I tutaj nic nie ma, więc trzeba iść w drugą stronę. Tam jest ptak, który mnie leci do mnie. Jesteś na górze?
Tak, już schodzę. Na górze już nic nie ma.
Ale gdzie jest? Coś musi być. Bez... Oto jest pytanie. Na skróty idę do góry. A tu już wziąłeś, widzę skrzynkę, czyli tu byłeś.
Tu gdzie ta lama to byłeś, tak? I ten sklep był, tak?
Tak. To jest nasza tratwa. To na pewno ta wyspa?
A w sumie nie wiem.
No, płynęliśmy na nią, ale czy to jest ta?
W sumie. Ja tam wziąłem pod uwagę to, co ty patrzyłeś ogólnie, ale nie zwróciłem uwagi na to, czy to jest na pewno dobra.
No bo...
Jesteś na tratwie, czy co?
Nie, nie, nie. Ja schodzę po górze i szukam czegoś.
To ja pójdę na tratwę, zobaczę.
Ewentualnie co, to może być tu... Tutaj w jaskiniach gdzieś coś. Totalnie pamiętam.
O.
No to już spuszowałem wszystko. O, ty tam jesteś, nic tam nie ma pod wodą?
Nie. Tylko zostałem otruty.
Przez rybę?
Ta.
Gdzie ta ryba jest?
Zabiłem.
O nie.
Znaczy wybuchła, znaczy zabiłem. Za blisko byłem. To trzeba... Te ryby trzeba z tego, no.
Łuku.
Tylko i wyłącznie z łuku.
No właśnie mam łuk. A te piękne okazje.
Aha. To, że nie wiedziałem, że masz.
Jak to nie wiedziałeś, mówiłem. Znowu mnie chcesz okłamać. Ty kłamczuszku.
Znasz mnie.
Okej, więc nie kłamię. Totalnie nie wiem, co tutaj może być. Jesteś na tej tratwie?
No właśnie płynę. To nie ta, 140 metrów mamy do niej.
Aha. Ha.
Bardzo blisko ona jest, ale...
Jakiś w ogóle.
Bardzo blisko, ale to nie ona.
Skąd? Czy się nam wyspa przed trasą wyrenderowała. Ale okej. Czekaj, jeszcze postaram się znaleźć dwie sztabki żelaza. To będziemy mieli już na silnik. Rekin zginął. No daj jeszcze dwie sztabki żelaza, no. Rudy znaczy się. Weź się zatrzymaj, co?
Czemu?
Chyba że ją opływasz.
No co płynąć się, no?
Dobra, no bo szukam tego żelaza. Miedź jest. Jest i żelazo. Nice. Nice. Ja drugi silnik, easy. A, jeszcze tego nie mogę zebrać.
Źle ją opływam, no ale ciul, zacząłem to zacząłem już.
Gdzie ty jesteś? Nie topię się. Już tam jesteś.
No, praktycznie nie zmieniłem położenia odkąd sobie ten...
A, no to już odpuszczę. Dobra, płynę do ciebie już. Korzystając z sytuacji, że rekina nie było. Drewna też trochę zebrałem z wyspy, więc...
No, ten, trzeba by się przydało, bo ktoś tam kurwa ojebał na skrzynki.
No, właśnie, właśnie. Tak to.
Nie, no są tutaj. W tej skrzynce są. W tej po lewej. O co ci chodzi?
Nie było.
No jak nie?
Ja ostatnio co te drewno tu widziałem, było ładnie ułożone na dole. A po drugie otwierałem i czyściłem tą skrzynkę. Widzę, że dorzuciłeś już. Ale ty jesteś hachment.
Co?
Nie polecam tego Allegrowicza.
Co się dzieje, no? On nie chce płynąć w ogóle. Pod prąd płyniemy chyba, wiesz? Skubaniec.
No tak.
I ciężko w ogóle podpłynąć jest. Bo musimy za wyspę ogólnie być. Za wyspą gdzieś musimy być.
No musimy jakoś dawać radę.
Zobacz, zobacz, gdzie to jest.
Idę. Powoli damy radę. Nie, my w drugą stronę musimy płynąć.
Nie, w dobrą płyniemy teraz, o ty. Czy coś się
164. To jest chyba ta wyspa jednak.
Właśnie nie, bo przy niej byliśmy i miała... I było 150 chyba, czy 145 było.
Ale mamy ją teraz za plecami. Widzisz? Łącz. Za plecami mamy teraz.
Kurde, no.
Musimy płynąć tam i najwyżej w prawo odbić.
Może jakaś jest za nią, może jakaś jeszcze jest mało widoczna. Chodź się prześpimy. Dawaj w kim...
Propozycja. Nie do odrzucenia.
No. Zobacz, gdzie jesteśmy. I teraz musimy... Czekaj.
179. Oddalamy się od niej. Oddalamy się od niej.
No. No bo ona jest teraz w lewą stronę. Ta wyspa.
Co? Jak lewo? W prawo.
No w lewą, to widzisz chyba na radarze.
To w prawo chyba, a nie lewo.
W lewo.
Znaczy, na radarze w lewo, ale tutaj w prawo jako ten.
Nie no, w lewo.
Obróciłeś żagle na prawo, gościu.
Nie, na lewo.
Dobra, walcz.
Nie płynie to w ogóle.
A masz w ogóle podniesiony ten?
Ja nie wiem, to ty tutaj ten, no jest podniesiony.
Dobra, ja idę na tę wyspę. Bo na tej wyspie oficjalnie powinny być jakieś kordy, nie?
Na wyspie, tak, jakiś domek czy coś, ale tam nic nie ma.
Wal się, kuźwo, jebany szmaciarzu.
No, zacząłem się troszkę przemieszczać. Zaczęło się to wszystko. Ajajaj.
Ej, kurna, bo mi wyspa gdzieś uciekła, co jest?
Nie wiem. Oficjalnie to musi być ta wyspa, bo tu widzę, że dalej nic nie ma za bardzo.
No musi na to wychodzić.
Gdzie to się cokolwiek znajduje? Tu nie ma. Tam nie było. Na górze byłem już. Kurde.
Dobra, stanąłem tym naszym osprzętem.
Coś na dnie jest. O, jest i ryba. Aha, zginę zaraz. Ale się. Na pysk. Czy się uduszę. Uff, przeżyłem.
Tu nic nie ma. Patrzyłeś na radar, czy to jest na pewno ta wyspa?
Tak.
To co tu trzeba zrobić?
Mogę się zgrać z tym walonym rekinem.
2400. No dobra, my jesteśmy przecież...
Wilkstrom, it's our...
Nie wiem.
Nie, to ewidentnie jakby nie była ta wyspa.
No tak to wygląda, no ale...
Zgubiliśmy się. Coś się zgliczowało, czy co?
I jęki.
No nie wiadomo.
Bo to nie jest ta wyspa.
No tak ci mówię, że to prawdopodobnie nie jest ta wyspa, po prostu. A jaka może być? No, jest jakaś inna niedaleko?
Nie, nie do tej wyspy płynąłeś.
Bo do 400 powinna być.
No ta, tylko że to nie jest ta. Oj, nowicjuszu, chodź tu.
Gościu, nowicjusz nowicjuszem.
Statek.
Jeżeli coś ja zrobiłem, to ty też to patrzyłeś na ten radar, a nie?
No, ty no, patrzyłeś i płynąłeś do tego, co miałem zmieniać. Teraz patrzysz, nie do tej wyspy płynęliśmy.
Tak. Ty też patrzyłeś, gościu, na ten radar już.
No i co z tego, ale to ty ustawiasz i płynąłeś do tego. No to nawet nie miałem zamiaru myśleć na ten temat, że coś źle zrobiłeś. Chociaż raz byś coś dobrze zrobił. Aż idę spać. <laughs> Chodź się połóż.
Hello, hello.